Słyszałeś, oglądałeś dzisiaj, tak? Czy tam kiedyś pana Sutkowskiego już w telewizji Trwam, moi drodzy. Jak to, jak to, co tam ten pan, pan, ja tak nie chcę na niego mówić pan, bo on nie zasługuje na miano człowieka nawet. To jest właśnie taki naganiacz szczepionkowy. Co on tam w tej telewizji Trwam plótł?
Powiem dalej. To nawet nie jest naganiacz szczepionkowy, to jest współczesny doktor Mengele. Moi drodzy, takie jest moje zdanie.
No właśnie.
Tak ja oceniam tego człowieka, patrząc na jego osobę, na to, co mówi. Moi drodzy, miałem do telewizji Trwam, w ogóle do Radia Maryja, moi drodzy, szczególną taką słabość. To jest, to jest
Znaczy se, słabość czy sentyment jakiś taki?
taki, no sentyment, sentyment raczej, sentyment, dlatego że przecież braliśmy udział, żeby telewizja Trwam była na multiplexie, moi drodzy, te słynne marsze Obudź się Polsko i tak dalej.
Tak jest.
Mam mnóstwo zdjęć, gdzie powiem wam szczerze teraz, to co robi telewizja Trwam i Radio Maryja, gdzie zapraszają tego bandytę, bo tak nazywam, inaczej nie, nie umiem to nazwać, moi drodzy, gdy jego zapraszają, to ja teraz, moi drodzy, straciłem taką, taki, taki szacunek do tej, do tej audy, do telewizji, do, do tej, do tej rozgłośni.
Mhm. Do, do tej rozgłośni, do tej rozgłośni, tak?
Straciłem szacunek.
Mhm.
Moi drodzy, naprawdę, ja już
Przykre to, przykre to słychać, Irku, bo ja też y, bardzo często y, właśnie, halo, jesteś?
tak jestem.
Y, bardzo często y, mia, brałem udział właśnie w obronie tej telewizji, w ra, radia jeszcze, tak, i tak jak powiedziałeś, y, byliśmy za tym, żeby ta telewizja znalazła się na y, multiplexie i nadawała na, w telewizji naziemnej. To walczyliśmy o to ostro i jeszcze wtedy pamiętam czołowymi takimi felietonistami, można nazwać, czy ludźmi, którzy komentowali nam rzeczywistość, to byli między innymi pan profesor Jerzy Robert Nowak, był pan doktor Stanisław Krajski, pan Michalkiewicz. No dzisiaj te osoby nie mają wstępu do Radia Maryja czy do telewizji Trwam i podsuwa nam się właśnie takich no, sługusów zbrodniarzy międzynarodowych, między innymi takich ludzi jak Sutkowski, który niewątpliwie jest na garnuszku firmy Pfizer albo jakiejś innej, gdzie niejednokrotnie już przyznał się do tego, że był zapraszany na różne rauty sponsorowane przez te organizacje zbrodnicze handlarzy śmiercią. I dzisiaj właśnie narrację czy dostęp do tej telewizji mają tacy zbrodniarze właśnie, naganiacze, na, naganiacze szczepionkowi, jak to ja ich nazywam, Irku. No i Jest mi z tego powodu niezmiernie albo no, czuję się źle, czuję się wykorzystany, czuję się po prostu zgwałcony przez, yy, przez te media, które no, mogłyby, mogłyby zrobić bardzo wiele dobrego dla Polski yy, i bardzo dużo robiły, ale jeżeli yy, przyjmują już taką narrację, yy, z której wykorzystują takich ludzi, czy ci ludzie wykorzystują tą rozgłośnię, no to jest mi podwójnie albo poczwórnie przykro.
Dokładnie, dokładnie. Przecież był zapraszany ten y, swego czasu profesor Jerzy Robert Nowak, moi drodzy.
No właśnie o nim wspomniałem, tak, tak.
Tak, tak. Y, powiem tak, Jarku, powiem dalej. Ja czuję taki żal, taką gorycz, bo przecież ja i mój tato świętej pamięci wysyłaliśmy datki finansowe, y, rozumiesz, y, nieraz mówiliśmy tak, nam nie kupimy tego, nie kupimy tego, bo trzeba wysłać, trzeba wesprzeć Radio Maryja. Tam to była jedyna rozgłośnia, która wydawała się nam, że to jest polska rozgłośnia patriotyczna, propolska, która broni dobrego interesu narodu polskiego, godnie reprezentuje nasz naród. Niestety, po tym, co teraz robią, to widać, że ojciec Tadeusz po prostu sprzedał się za srebrniki, za srebrniki, moi drodzy żydowskie.
No niestety, nie, nie, niestety myśmy kiedyś też jednorazowo wysłali dosyć pokaźną sumę tam z żoną.
Bo,
No i nie wiem, czy jesteśmy w stanie to odzyskać, bo w tym momencie to już minęło kilka lat. Taki jednorazowy abonament żeśmy zapłacili. Miałem nadzieję, że to będzie szło w dobrym kierunku. Niestety, jeżeli Sutkowski występuje w tej telewizji i napędza machinę szczepionkową, no to naprawdę jestem, jest, czuję się okropnie oszukany. Więc no, co, co tu dużo, no, czasu się nie cofnie, a ci, ci ojcowie, no nie wiem, może zmądrzeją kiedyś, może jeszcze się nawrócą, ale niestety szatan przejmuje coraz większe strategiczne punkty obrony naszej ojczyzny i to jest ból niesamowity.
powiem tak, powiem tak,
Serce po prostu krwawi, rozrywa się na części. Tak niestety, moi drodzy.
nawet to, co zobaczyłem dzisiaj w telewizji Trwam, po prostu mnie zabolało, rozrywa moje serce. Mało tego, nie chcę tych zdjęć spalić, to są pamiątki i powiem tak, chętnie oddam każdemu. Każdemu, kto zechce, oddam te pamiątki, te zdjęcia, których, na których gdzie uczestniczyłem właśnie w marszach Obudź się Polsko w obronie telewizji Trwam. Chętnie oddam, bo mi jest mi po prostu wstyd za taką telewizję i radio.
Niestety, niestety. To jest ból okropny, Irku, niestety.
Ból to jest, moi drodzy.
Mnie to też boli, zwłaszcza że bardzo byłem w to wszystko zaangażowany. Niestety to wszystko zostało dzisiaj zniweczone. Dzisiaj i w poprzednim, bo, bo ten Sutkowski nie pierwszy raz już występował tam w telewizji Trwam, już go widziałem kilkakrotnie, więc jeżeli takie, tacy, takie łobuzy są wpuszczani do tych mediów, to niestety, ale szatan już się panoszy nawet tam.
Jarku,
I no, Trzeba tym w końcu zrobić porządek i modlić się bardzo, aby Pan Bóg tu już zaingerował. I my też oczywiście nie powinniśmy spać, usypiać i przysypiać, tylko też działać, jednoczyć się i robić takie, takie stowarzyszenia, takie zjednoczenia, żebyśmy mogli w końcu uwolnić się od tego systemu. My powoli tutaj wszyscy tak znajomi moi robią.
No i tak trzeba robić, tak trzeba czynić.
No.